Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Gothica Online na serwerze Axyl MMORPG. W dzisiejszym odcinku na samym początku wybierzemy się na kolejną wyprawę, na wyprawę pod tytułem Krwiste Sale. Oczywiście, żeby wejść na taką wyprawę, musimy mieć przepustkę. Przepustką do tej wyprawy jest kamień wstąpienia, którego w sumie mamy tam 117 sztuk, także tutaj spoko. Jest to wyprawa dostępna od 90 do poziomu 93, także na spokojnie możemy oczywiście wchodzić już na poziomie 90 i na tak rozwiniętej dość postaci, oczywiście ona nie jest skończona jeszcze nasza postać, to możemy taką wyprawę Krwiste Sale przejść. Maksymalnie nawet też możemy wchodzić w dwie osoby, także nawet jeżeli by troszkę postać nasza była gorsza i chcielibyśmy, wiadomo, tutaj przejść to, a nie moglibyśmy, nie radzilibyśmy sobie, no to wiadomo, zawsze można z ziomkiem pójść. Na samym początku, na pierwszym, można powiedzieć, piętrze, mamy 4 posągi krwistego kapłana do zniszczenia. Szybka sprawa, ogólnie tutaj na 2-3 hity schodzi taki posąg. Następne piętro, kilkanaście magów krwi musimy pokonać i kilkanaście wojowników krwi. Delikatnie nam życie schodzi, ale nie na tyle, żebyśmy się musieli oczywiście martwić o to, żebyśmy zginęli. I tak wiadomo, zawsze mamy jakieś tam życia, chyba 3 albo czasami nawet i 5, więc jak zginiemy, to się tak nic zbytnio nie dzieje, raz czy tam dwa razy. Posąg krwistego wyznawcy i to jest właśnie posąg, który ogólnie musimy zniszczyć, aby przejść całą wyprawę, ale zbijamy mu tak gdzieś do połowy życia i przy okazji przeszkadzają nam te potwory, które wylatują z tego posągu i musimy jeszcze raz, aby przełamać taką klątwę, zniszczyć posągi krwistego kapłana. Mamy tutaj ponownie je w ilości 4 i po tym jak zniszczymy te posągi, mobów tutaj tych nie musimy wybijać, chociaż czasami jakby nam przeszkadzały, to wiadomo, czy można, nie? Czy tam no, nie trzeba, ale można. I teraz dopiero posąg może już zostać przez nas zniszczony do samego końca. Zaraz Wam jeszcze przedstawię oczywiście drop, jaki jest ogólnie i co teraz dostaliśmy z tej wyprawy, także wyjdźmy sobie, minuta 24, troszkę szybciej da się jeszcze to oczywiście robić, jakbym się skupił, to by troszkę szybciej poszło. Także zobaczmy, co możemy dostać, co w sumie teraz dostaliśmy. O, najpierw to. Runiczny kamień, czyli ulepszacz, prastara esencja, czyli w sumie prastara esencja od samego początku gry do samego raczej końca jest potrzebna. Krwista sakwa, krwista bryłka, złota troszkę, prawie tam 4 miliony, fiolki i doświadczenia zwierzaka, krwiste almanachy.
Sakwy, próchniałe skrzynki, kolejne runiczne kamienie, oka wyznawcy, oczy <laughs> wyznawcy, tęczowe perły, po prostu wszystko potrzebne, można powiedzieć, jest nam na teraz i wyżej jeszcze mamy dużo więcej złota, bo raz nam wpadło jeszcze 13 milionów i 11 milionów, także tutaj fajnie by było mieć wymaksowany bonus chciwość na pozyskiwanie właśnie jak najwięcej złota, nie? Także tak to wygląda, a co ogólnie tak to możemy jeszcze dostać dodatkowo, bo wiadomo, nie zawsze dropi to, co byśmy chcieli. Wyprawy. Musimy znaleźć tutaj sobie to, tylko... O, jest posąg krwistego wyznawcy. Może też kupon Axyl Coinsów wylecieć 50. Skrzynki zwierzaka, prosta esencja to wiadomo, mieliśmy krwiste kowadło, może coś takiego nam polecieć dość kosztowne. Między innymi do ognika jest potrzebne. Almanach Wyklętych na przykład może polecieć, krwista biżuteria. Ja właśnie jeszcze do niedawna myślałem, że almanachy wyklętych tylko z krain rozpaczy mogą lecieć, a jednak mogą też z tego posągu polecieć, także fajna sprawa. Nie jesteśmy jakby uwiązani, można powiedzieć, do krainy rozpaczy, bo kraina rozpaczy to jest limitowany dzienny dungeon. Także wiecie, kilka razy pójdziemy i już nie możemy iść, nie? Znaczy no nie kilka, na przykład ja mogę teraz maksymalnie 7 pójść i jeszcze można to zwiększyć chyba do 10, także tak to wygląda. I lecimy dalej. Oczywiście dalej działamy z ulepszaniem artefaktów. Mamy tutaj już w końcu dwa artefakty, czyli przebicia oraz obrońcy na własność. Mieliśmy przez jakiś dłuższy czas po prostu pożyczone te dwa legendarne artefakty. No i nadszedł po prostu dzień, gdzie sobie uzbierałem troszkę więcej artefaktów zwykłych i troszkę tam po prostu zacząłem ulepszać. Miałem dwie próby na poziom legendarny, niestety, ale no typowo nie weszło. Artefaktus ogólnie mam wrażenie, że jest po prostu takim skamem, że no masakra, ale no nic nie mówię. Zostawiliśmy na poziomie epickim. No i tak w sumie ziomek zaproponował, że on ulepszy mi go na poziom oczywiście legendarny, no bo ma farta. No i tak faktycznie wziął dwa legendarne po prostu przebicia. Dwa, przepraszam, epickie przebicia, no i ulepszył za pierwszym razem mi na legendarny poziom, także tutaj no kwestia farta, niestety, ale nie mam bardzo dużego farta do Artefaktusa, w ogóle nie mam farta do Artefaktusa, mam nie farta, ale zrobiliśmy ten przebicia. Obrony stwierdziłem, że kupię. Kupiliśmy go od właśnie tego samego ziomka za około tam ponad chyba 100 sztabek, także mamy już je na własność. Od tego samego właśnie ziomka, który mi tutaj pożycza ten artefakt, także mamy już je na własność i te artefakty jedynie nam brakują do tego, żeby je zrobić na sakralne. Więc musimy je, wiadomo, to jest od poziomu 90, więc one są bardzo też kosztowne i dlatego też ich nie mieliśmy, więc musimy je teraz dopiero zrobić tylko na poziom sakralny. I u Kevina, wiadomo, mamy Czekajcie, bo tutaj będzie nam czegoś brakowało. A, prastarej esencji, bo mamy właśnie tutaj u Kevina ten crafting. Kiedyś robiliśmy jeszcze, jak byliśmy tutaj w Jarkendarze te, no i na podziemiach te artefakty, znaczy bardziej na podziemiach, sakralne, więc kojarzycie na pewno ten crafting. No i musimy tutaj sobie zrobić, będziemy musieli sobie tutaj zrobić właśnie te dwa artefakty na niespaczone, tylko na sakralne. 3000 prastarej esencji kupujemy i robimy dwa takie właśnie, dwie takie puste pieczęcie, wiadomo, tak dla przypomnienia. No i tutaj szła gwiazda, mam dwie przygotowane już, no i ta prastara esencja, wiadomo, no i po dwie sztabki, także dwie takie sakralne puste pieczęcie robimy. Oczywiście to też teraz musimy sobie naładować, więc dochodzi tutaj woda, odłamki jedności, dwa tęczowe perły, no i sakralne odłamki 30 sztuk, czyli 60 pójdzie nam na dwa, więc na szczęście tutaj mamy troszkę tych jeszcze sakralnych odłamków odłożonych. No to musimy tak to w sumie jeszcze raz sobie kupić prastarą esencję, ale to w sumie teraz 6000. Niestety, no to też idzie kasa. Ogólnie prastara esencja jest tak naprawdę od prawie samego początku potrzebna do teraz i jeszcze się zapowiada, że ciągle ta prastara esencja po prostu jest potrzebna. Będzie potrzebna. Także dodatkowo jeszcze przekształcamy sobie sztabki. Musimy 1 400 000 sobie zrobić, bo po 700 milionów jest jedno naładowanie. No i dobra, sakralna woda też, tak jak mówiłem, i ładujemy sobie dwie pieczęcie. I teraz tak, mamy już możliwość tutaj zrobienia na sakralny artefakt przebicia, ten jeden, no i drugi. Jak tutaj to wygląda wszystko? Jeden niwelacji odporności dostajemy, ogólnie bardzo też fajny bonus, szczególnie chyba do PvP, jeżeli dobrze pamiętam. No i precyzja. Precyzja wiadomo, z krytykiem tam działa, większy krytyk, więc 4 punkty więcej, ale to jeszcze sobie zrobimy na poziom ten kolejny i może jeszcze na jeszcze następny, bo mamy dwa krwiste kryształy. Zaraz zobaczymy, dobra. Zrobimy ten przebicia na pewno oraz robimy, wiadomo, no ten obrońcy. Tutaj obrońcy on ogólnie daje nam bonusy po prostu pod PvP bardziej, jednoręka, dwuręka. Dobrze ogólnie jest mieć też jakieś szczególnie odporności na PvP, bo tutaj naprawdę jest bardzo dużo ogólnie niewyżytych ludzi i wiecie, widzą tam takiego biednego mnie i tam jak nie zabiją, to będą chorzy, nie? A już się tak po prostu przyzwyczaiłem. Także tutaj mówię o tym, że dobrze jest mieć jakieś tam odporności i najlepiej największe, ile tam możemy, nie? Nie bardziej, to znaczy bardziej już właśnie odporności niż samo to, żeby być tam bardziej przeciwko nim. Czyli na przykład mieć bonusy jakieś na ludzi, powiedzmy, nie? Więcej niż to wolę bardziej te odporności, no bo ja nie biegam, nie biegam i nie zabijam właśnie ludzi, tylko bardziej to właśnie mnie zabijają, także po prostu fajnie mieć te odporności jakieś tam. I dlatego dobrze będzie, jak te artefakty będziemy mieć też dwa zrobione. To się na pewno przyda.
Także dobra, robimy też ten obrońcy. No i mamy dwa sakralne już, artefakt obrońcy oraz artefakt przebicia. No i mamy dwa właśnie sakralne wzmocnienia zachowane na te też artefakty. Tutaj będziemy mieć, o kurde, ale fajny przeskok. 8 precyzji aż więcej, no i jeszcze niwelacja odporności kolejna nam dochodzi. O, tu jest fajny przeskok, na ten stopień pierwszy jest bardzo fajny przeskok. Robimy. Oraz obrońcy 25 obrażeń nam dochodzi, no i po jeden jeszcze punkt odporności na jedną rękę i dwurękę, to też robimy. No i tak, zobaczmy, jak będzie wyglądała sprawa na ST2. 10 więcej odporności i 2 niwelacji odporności jeszcze więcej dostajemy. To jeszcze lepszy przeskok mamy, kurde. Fajna sprawa. Wiecie co? Ja bym, kurde, pokusił się o to, żeby to zrobić. I chyba tak zrobimy. Dobra, robimy. Więc robimy jeden i robimy drugi. Od razu też obrońcy. Jeden nie. Tutaj odporność na jedną rękę, dwurękę zostaje. 25 więcej obrażeń będziemy mieć. Okej, dobrze. I robimy na ST2. No i teraz tak, jeżeli chodzi o artefakty. Wczoraj w sumie jak dostaliśmy to zadanie z wieżą Volreta, to z jednym kolegą z gildii, z drugim troszkę kolegą z gildii chodziliśmy właśnie na Volreta. Wiadomo, z nimi po prostu dawałem radę do końca, do końcowego bossa dochodzić i troszkę właśnie tego bossa wybijać, żeby wiadomo questa nam zaliczało, bo taki mamy teraz quest. On się dzieli na 3 etapy. Na początku jest 25, później tam więcej i później jeszcze więcej do wybicia końcowego bossa po prostu. No i wiadomo tam, jak już wam mówiłem, jest kowal, takiej można powiedzieć, że prawie połowie tego dungeonu jest kowal, który przerabia nam artefakty na stopień trzeci. Niebawem wam to też jeszcze pokażę. No i jak mieliśmy tam z 20 podejść chyba, bo 25 mieliśmy, no nie, to przesadziłem, 16 podejść, to udało mi się kilka jeszcze artefaktów na stopień trzeci zrobić. Nie wiem do końca ile, bo kilka miałem jakieś zrobionych, ale mamy teraz tak, waleczności już zrobionej mnicha, zwinności, władcy stali, podróżnika starożytnych, równowagi, gladiatora, łowcy. Tutaj się nic więcej nie zmieniło poza tymi nowymi dwoma. Potęgi, tytana i niszczyciela. No i w sumie złodzieja, o. Także chyba już ponad, tak, mamy większą połowę już zrobioną na stopień trzeci, bardzo fajne ogólnie te też przeskoki są. I też będziemy mogli teraz już sobie również ten obrońcy na stopień drugi zrobić i przebicia, to znaczy na trzeci. Ale muszę jeszcze sobie zrobić błogosławieństwa na stopień drugi. Światłości, czyli 2, magii 3, 4, czyli fortuny i 5 zdobywcy. I jak to zrobimy, to już będziemy mieć zestaw.
3% więcej obrażeń, to też oddaję. Więcej odporności, kurde, 1%, no to jest masakra, nie? To jest po prostu... Musimy to zrobić. 2% jeszcze więcej życia, kleptomancji troszkę więcej, 1 punkt, no i 2 chciwości. Także 5 jeszcze artefaktów muszę sobie zrobić najlepiej na stopień drugi jak najszybciej, żeby mieć już ten kolejny bonus. No i w tym czasie jeszcze będę sobie oczywiście działał z tymi artefaktami na tyle, żeby no jak najwięcej znowu robić te na stopień trzeci artefakty. Także niebawem właśnie też to wam przedstawię. Najlepiej będę chciał właśnie tam przedstawić wam wtedy, kiedy będę mógł do końca tą wieżę demonów robić i wam wtedy pokażę, jak to będzie z tymi artefaktami, z tym przerobieniem, co tam jest potrzebne i tak dalej, i tak dalej. Także tak sprawa wygląda. Więc na razie to, jeżeli chodzi o te artefakty, to tak jak mówiłem, musieli sobie zrobić jeszcze na ST2. Mamy kolejne dwa krwiste kryształy i zrobimy sobie teraz sakralny artefakt błogosławieństwa na stopień drugi. Tutaj zwiększają nam się punkty życia o 2000 oraz zrobimy sobie jeszcze artefakt magii. 6 na magię, 6 na dystansową i 50 obrażeń, czyli tutaj 25 więcej obrażeń. Mamy także dwa kolejne artefakty na stopień drugi nam wpadły, więc jakoś już to zaczyna powoli fajnie wyglądać. A my w takim razie jeszcze możemy sobie odebrać nagrodę za zadanie od Albrechta. Musieliśmy tutaj tych upadłych wojowników na 3 etapy pokonać, 500 punktów życia na stałe i 15 obrażeń, także zobaczymy, co tam będzie jeszcze później po tym do zrobienia. Wojownicy grozy zostali pokonani. Dobra robota, to kolejny krok w kierunku oswojenia mocy Volreta. Wciąż jednak pozostają inne niebezpieczeństwa. Co teraz? Musimy teraz zająć się innymi siłami Volreta, ale jesteśmy coraz bliżej celu. Co to za inne siły będą? Upadli magowie. A ci z kuszą? Brzmią jak większy problem. To prawda, wysłannicy zła to potężne byty, które służą Volretowi bezpośrednio. Są uzbrojeni w broń dystansową i rzadko działają w pojedynkę. Każdy z nich to śmiertelne zagrożenie. Jakieś wskazówki, jak z nimi walczyć? Niestety, nie miałem okazji jeszcze z nimi walczyć, ale musisz być gotowy na bardzo trudne starcie. No i ile? Upadły mag lub krwisty 50. No i też tutaj mamy na etapy, czyli później będzie, nie wiem, tam ze 100, 150 na trzecim etapie. Drugi etap mówię właśnie 100 i trzeci będzie tam 150, jakoś tak, czy tam może do 200. No ale tak to ogólnie spoko ilości. One zostały chyba jakiś czas temu jeszcze w ogóle pozmniejszane trochę, także spoko. Po jakimś tam patchu. No i najważniejsza też jeszcze rzecz to dokończenie sakralnych artefaktów na stopień trzeci. Mamy tutaj tak, ogólnie, to znaczy na drugi, przepraszam. Mamy tutaj ogólnie skończone waleczności mnicha błogosławieństwa, zwinności, stali starożytnych, podróżnika oraz władcy, więc prawą całą kolumnę mamy ogarniętą. Przebicia, piekła, łowcy, obrońcy, magii, równowagi i gladiatora. A światłości nam tutaj z środkowej kolumny właśnie zostaje na stopniu pierwszym.
Lewa kolumna, niszczyciel 3, ataku, złodzieja, tytana, potęgi i pogromcy. I zostaje fortuny na stopniu pierwszym i zdobywcy na stopniu pierwszym. Więc trzymamy kryształy, które nam pozwolą na to, żeby zrobić stopień drugi na tych artefaktach. I dzięki temu będziemy mieć, ale to zaraz tu się pokażę, jak założymy kolejne te artefakty, które zdjęliśmy, ten zestaw, tą premię jakby z zestawu. Także zaczynamy od artefaktu światłości, 21 szybkości ruchu, 21 siły wydobycia, 8 żniw i 8 szansy na przedmiot. Mamy drugi już, to znaczy stopień drugi. Zdobywcy, tutaj drop 4 zostaje, bonus złota będzie 15, chciwość 30, więc bonus złota i chciwość troszkę nam się zwiększa. No i ostatni fortuny już 18 chciwości, 30 kleptomancji, 44 expa i bonus expa 4. Także tutaj mamy już kolejne, ostatnie 3 artefakty na stopniu sakralnym drugim. I zestaw daje nam teraz 10% obrażeń, 3% odporności, 7% punktów życia, 13 kleptomancji i 7 chciwości, więc następny sakralny zestaw ST3 już też niebawem, więc będą jeszcze lepsze te bonusy, premie z całego zestawu. Odbieramy nagrodę za zadania od Cedrika oraz od Albrechta. Jedno zadanie, pierwsze zadanie, które odbierzemy, to znaczy pierwsza nagroda, którą odbierzemy, to 5% siły leczenia oraz 50 obrony, także od razu będziemy zapewne mogli następne jakieś zadanie od niego odebrać. Zaraz zobaczymy. Zająłem się wysłannikami. Osłabiliśmy ich siły i jesteśmy coraz bliżej pełnego zwycięstwa. Dobra robota. Co teraz? Został jeszcze jeden wróg, najpotężniejszy z nich. Przygotuj się. Dobra, no i co to będzie? Polowanie upadli zwiadowcy. Widziałeś może jeszcze innych przeciwników? Mroczni mściciele to najpotężniejsi nieumarli wojownicy Volreta. Są opętani zemstą i pragnieniem zniszczenia każdego, kto stanie na ich drodze. Ich potęga jest bliska demonicznej, ale musimy ich zgładzić, jeśli chcemy zakończyć tę walkę. Nie takich już zabijałem. Jest ich niewielu, ale są niezwykle potężni. Jeśli pokonasz 100, to będzie wielki cios dla Volreta. Stuwa? Więcej niż stuwa będzie, no bo tutaj mamy pierwszy etap tego polowania i już mamy 50, zapewne drugi będzie miał tam ze 100 czy tam 150, no i trzeci z 200 czy tam z 250 czy tam może 300. Ale to spoko, bo już oczywiście z nimi walczyliśmy i powinniśmy mieć takiego upadłego zwiadowcę już na hita, także spoko.
Tak jest napisane.
No i będzie esencja lecznicza, fiolki zwierzaka, doświadczenia i sztabka złota. Ale nie wiem, czy to jest końcowa nagroda? Chyba nie. No i jeszcze to drugie zadanie, tym razem od Cedrika. 1% odporności na wszystkie bronie dostaniemy.
Przeklęte trolle nie żyją, bo tutaj właśnie elitarne te trolle trzeba było wybijać. Jeden zleca nam na elity właśnie, Cedric, zadania, a Albrecht zleca nam na zwykłe potwory. Świetna robota, pozbycie się tych olbrzymów znacznie ułatwi naszą misję. Co dalej? Wróć za jakiś czas, to jeszcze nie wszystko i to już jest ten czas, tak. Przeklęty mag. Co wiesz o przeklętych magach? Przeklęci magowie zostali zniszczeni przez moce Volreta. Teraz władają mroczną magią, która może ich zabić, która może zabić na odległość. Gdzie mogę ich znaleźć? Sprawdź jedną z jaskiń, zdaje się, że prowadzi do jakichś ruin. Bądź ostrożny, ich zaklęcia są śmiertelnie niebezpieczne. Zajmę się tym, no i zobaczmy, ile tutaj tych magów. O kurde, sporo wyjdzie, bo ze startu mamy 6 do pokonania, to jest też na etapy podzielone. Później będzie, nie wiem, 8 i 10. To masakra w sumie. Co 2 godziny się respi taki mag, no bo to elita jest wiadomo. I na tej mapie, no i respów jest z kilka pewnie. No jakoś będzie trzeba to sobie w ciągu kilku dni najlepiej by było zrobić, nie? Dobra. Także wszystko jest tutaj ogarnięte i teraz dwie bardzo ważne sprawy, jeżeli chodzi o questy. Dwa w sumie chyba dość ważne, jeden w sumie nawet najważniejszy quest na naszym poziomie 90, czyli próba 666 od ducha Heraklesa. Mieliśmy to zadanie odebrane już jakiś dłuższy czas temu. I na początku trzeba było pokonać 666 zaklętych demonów, czyli posągów. No to w sumie jakoś tam źle nie szło, bardzo dużo posągów się respi, także grupowo, jak to sobie robiliśmy, spoko sprawa. Później były ogry, czyli elitarne, też taka sama ilość, wiadomo. No już trochę dłużej nam to czasu zeszło. Później była do wykopania ruda. To też fajnie poszło. Następnie były skrzynki do otwierania na wytrychy. Chyba najwięcej czasu na to poszło. Ogólnie to zabrakło, chociaż nie wiem, czy to celowe zagranie. Zbierania też ziół, no bo jakby wiecie, tutaj mamy złoża do wykopania, skrzynki do otwierania, no i w sumie tam jakby też jakieś zioła były do zbierania, to też jakby się to tak fajnie zazębiło do tego questa, no bo jakby różne były te zadania takie czeladnicze też można powiedzieć, nie? No i ze skrzynkami na wytrychy to już też robiliśmy grupowo, bo to masakra, chyba najwięcej czasu na to poszło. Ale jeszcze więcej czasu by poszło na ostatnią próbę, czyli na pokonanie, na zrobienie właśnie tych krwistych sal, które w dzisiejszym odcinku robiliśmy właśnie chyba. Było to podzielone w sumie na ileś tam dni materiał, także mogę się pomylić, ale tak, w dzisiejszym odcinku, na początku chyba, były te krwiste sale. I tam minutę się robi.
Jakoś tam delikatnie ponad i 666 takich podejść trzeba było zrobić, ale mieliśmy tutaj ziomków z gildii, szczególnie jeden osobnik, Fallen Demon, pozdrawiam, który nazbierał właśnie dużo ogólnie przywołań tych posągów, no bo po zakończonej wyprawie jest jakaś tam zawsze szansa na to, że może nam przywołanie polecieć tego posągu. No i tam nazbierał ich dość dużo, czasami jeszcze mu tam podwoiło te posągi, potroiło, niszcząc je. No i tym sposobem prawie cały ten etap nam zrobił, tam 20 albo 30 tylko posągów musieliśmy pod koniec zniszczyć, także dzięki temu właśnie bardzo fajnie to zrobiliśmy szybko i za to dostaniemy 5% aż odporności obrażeń, to znaczy obrażeń, 1% odporności. Krwisty kryształ, czyli kryształ na stopień drugi artefakt nam robi i sakralne wzmocnienie, czyli sakralne wzmocnienie robi nam artefakt na stopień pierwszy, więc bardzo fajna nagroda i możemy to od razu odebrać, bo jesteśmy w obozie w górach i zobaczymy, czy coś jeszcze po tym nam się odblokuje, bo to takie dość ważne zadanie, może nam coś nowego to odblokuje. Udało mi się wykonać twoje wyzwania. Jestem pod wrażeniem, bohaterze, twoja siła i wytrwałość przeszły najśmielsze oczekiwania. Twoje czyny ukazują prawdziwego wojownika gotowego stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Jasne, twoje czyny będą inspiracją dla innych. Dzięki tobie nasze ziemie są teraz bezpieczniejsze. Odpocznij teraz, bohaterze, zasłużyłeś na to, a twoje przygody dopiero się zaczynają. Już to gdzieś słyszałem, że dopiero się zaczynają. No i to w sumie jak na razie nic nie widzę nowego u niego, okej. Jest jeszcze ta czystka, zadanie, które polegało na zabijaniu Volreta, czyli z wieży demonów końcowego bossa. Dzieliło się to też na trzy etapy. Pierwszy etap tam 25 tych bossów wymagał, później drugi chyba 50 i trzeci etap 75. Więc tam chyba wychodzi ogólnie końcowo 150 zabijania bossów, takich właśnie z wieży demonów. Też grupowo to ogólnie robiliśmy. Czasami ktoś właśnie pomagał z wyższym poziomem, gdzie po prostu wtedy jeszcze szybciej, dużo szybciej robiliśmy taką wyprawę. I jakoś tam ostatecznie udało nam się to wszystko zrobić i otrzymaliśmy medalion, który wzmocnił znacząco nasze siły. 3000 punktów życia, też fajna sprawa. 3 mocy wieży, na wieży demonów, czyli bonus na tą wieżę. 10 kleptomancji i kolejny krwisty kryształ, czyli wiadomo, na stopień drugi artefakt. Możemy sobie tym robić. My już mamy wszystko zrobione, także zapewne to na handel pójdzie, no chyba że jeszcze do czegoś to jest innego potrzebne, ale myślę, że mogę teraz sprzedać to po prostu jak dostanę i Kasę na coś innego się przeznaczy w tym momencie, bo no, jest nam bardzo potrzebna. Także zobaczymy, czy po tym może coś odblokujemy. Wszyscy demoniczni słudzy zostali zgładzeni, wieża jest teraz pusta. Naprawdę to zrobiłeś. Wieża jest wolna od tej przeklętej obecności. Przez setki lat czekałem na ten moment. Wreszcie mogę odejść. Dziękuję ci, śmiertelniku. Co się teraz z tobą stanie? Moja dusza powróci do Adanosa. Moje zadanie zostało wypełnione. Wieża Wolreta jest wolna, a ty masz przed sobą jeszcze wiele wyzwań. Żegnaj. Żegnaj, strażniku, niech twoja dusza zazna spokoju. I nic, nic nam się nie pojawiło teraz i może jak zrobimy sobie właśnie te polowania ostatnie, to znaczy to jest coś tam, Albrecht mówi, że to jest jakieś niby, że ostatnie, tak? To może będzie z głowy już, okej, i może potem coś się odblokuje, albo może jeszcze będzie trzeba tego Cedrika męczyć i wiecie, powybijać wszystkie elity i wtedy może jak już porobimy u nich, wiecie, te questy, to może już będzie coś odblokowane na nowo. Tak naprawdę, patrząc po krwistych mapach, po krwistej mapie, jeżeli chodzi na przykład o te mini-bossy, no to dobra, tutaj dojechaliśmy, Ciąstwora robiliśmy, Goblina robiliśmy, Trolla robiliśmy, no i tutaj mag jest, nie? I co? I później będzie wojownik, ork, demon, golem? Na to by wychodziło. To kurde, jeszcze trochę czasu nam zajmie, bo to, wiecie, trochę tego jest. Więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie kończymy, trzymajcie się, do kolejnego, cześć.